Przyjechał samochód. Stan ogumienia na każdej osi inny oczywiście. Felgi troszeczkę pouszkadzane. Trochę zużyte opony. No, lekki kapeć. Korozja jak widać. Trochę brakuje podłogi. Niestety. Tutaj też. Lekkie luzy w zawieszeniu i układzie kierowniczym. Łączniki. Lekkie wycieki z turbosprężarki. Trochę luźne osłony. Parę kabli wiszących. No, prawie działająca klimatyzacja. Lekko uszkodzony alternator, który spowodował co? Zerwanie paska oczywiście. No dodatkowo jakieś elementy typu szyby, tego typu rzeczy. A co dalej jeszcze mamy? No oczywiście linki hamulca ręcznego skończyły się, zakończyły swój żywot. Wydech troszeczkę stuningowany. Proszę bardzo. Po katalizatorze zostało wspomnienie. No i tu nasi już byli z rzeźbą. No poduszki też wszystko wywalone. Co dalej? Osłony odboje na amortyzatorach tył. No i trzeba dojść do ładu z sterowaniem i turbosprężarką, ale główna przyczyna jest uszkodzony przewód podciśnienia.
A więc jak widzicie, no kiedyś to był naprawdę bardzo fajny samochód, ale brak napraw na czas no, doprowadza do takiego, a nie innego stanu. A więc dbajcie na bieżąco o swoje samochody, a wiek ma drugorzędne znaczenie. Ważny jest stan.